Podłączenie ładowarki. Ładowarkę włączamy do prądu wyłącznie z podpiętym przewodem zasilania, co zabezpiecza przed bezpośrednim narażeniem urządzenia na mikroprzepięcia. Polaryzacja. Należy sprawdzić, czy wtyki zostały podpięte zgodnie z kolorystyką odpowiednią dla bieguna dodatniego i ujemnego. Wtyczka balansera. Kostka pasuje wyłącznie do gniazd odpowiadających ilości cel baterii. Nie każda bateria ją posiada. W takich przypadkach uniemożliwia to wyłącznie użycie trybu balans, do czego dojdziemy w dalszych ustawieniach. Włączenie urządzenia. Ekran startowy przenosi nas bezpośrednio do ostatniego wybranego panelu przed wyłączeniem ładowarki. Przyciskiem Stop dochodzimy do zakładki User Set Program, gdzie możemy dokonać wyboru dwóch rodzajów ogniw używanych w naszych bateriach. Ustawienie tego parametru spowoduje przeniesienie wiodącego rodzaju ogniw do dalszych funkcji menu. Ustawienie to ma wpływ na możliwość wyboru ogniw pomiędzy LIFE a LiPo, które w przypadku tej ładowarki zastosujemy do ładowania naszych baterii LiIon. W tym celu wciskamy przycisk Start, a po ponownym jego naciśnięciu ustalamy pożądany rodzaj ogniw. Zatwierdzamy przyciskiem Start. Z tego poziomu przyciskami kierunkowymi możemy dokonać wyboru dalszych funkcji istotnych do pracy naszego urządzenia. Pominięte funkcje są zunifikowane dla naszych potrzeb. Zatrzymajmy się na dwóch zagadnieniach. Safety Timer. Tutaj z uwagi na długotrwałe procesy ładowania ustawiamy OFF. Zatwierdzamy przejściami przyciskiem Enter. Capacity Cut Off. Ograniczenie wydajności. Tutaj również z wcześniejszych względów wyłączamy tą funkcję, zatwierdzając przejściami przyciskiem Enter. Wychodzimy przyciskiem Stop. Pojawiamy się ponownie w zakładce User Set Program. Wciskamy przycisk Bat Type. Pojawia nam się program Select LiPo Bat. Wybieramy tą baterię, wciskając przycisk Start, który przenosi nas do dalszych funkcji ładowarki odpowiedzialnych za różne opcje ładowania. LiPo Charge, roboczy tryb ładowania. Zalecamy tutaj obciążenie 3 amperami przy wyborze ilości cel posiadanych w naszej baterii. LiPo Balance, bardzo dokładny tryb ładowania, który zapewnia długą żywotność akumulatorów. Zalecamy w miarę możliwości traktowanie tego trybu jako priorytet naszych procesów ładowania. Używamy tutaj prądu o natężeniu 3 A. Pamiętajmy, iż ten proces wymaga wpięcia do ładowarki wtyczki balansującej.
LiPo Fast Charge. Szybki proces ładowania znajduje zastosowanie na przykład podczas ładowania w trakcie zasiadek. Używamy tutaj natężenia prądu maksymalnego, jaki mamy do wyboru. Przebrnijmy przez nasze pierwsze ładowanie. Wybieramy rodzaj ogniw, pamiętając o wcześniejszym wyborze pomiędzy LiPo a LiFe, co zostało przedstawione w początkowych ustawieniach. Proces ładowania. Pojawiamy się ponownie w zakładce User Set Program. Wciskamy przycisk Bat Tape, pojawia nam się program Select LiPo Bat. Wybieramy tą baterię, wciskając Start, który przenosi nas do dalszych funkcji ładowarki odpowiedzialnych za różne opcje ładowania. LiPo Charge. Wciskamy przycisk Start i ustawiamy 3 A. Ponownie wciskamy przycisk Start i przyciskami kierunkowymi ustawiamy ilość cel, które odnajdziemy na etykiecie baterii. W naszym przypadku jest to 2S, co odpowiada napięciu 7,4 V. Akceptujemy przyciskiem Start. Inicjujemy proces ładowania przez długie przytrzymanie przycisku Start i ponowne jego naciśnięcie. Startuje proces ładowania. LiPo Balance. Wciskamy przycisk Start, przyciskami kierunkowymi ustawiamy wartość 3 A, zatwierdzając przyciskiem Start, a następnie przyciskami kierunkowymi ustawiamy wartość napięcia, zatwierdzając ponownie przyciskiem Start. Inicjujemy proces ładowania przez długie przytrzymanie przycisku Start i ponowne jego naciśnięcie. Startuje proces ładowania. LiPo Fast Charge. Wciskamy przycisk Start, przyciskami kierunkowymi ustawiamy maksymalną wartość dostępną w ładowarce. Zatwierdzamy przyciskiem Start, a następnie przyciskami kierunkowymi ustawiamy wartość napięcia, zatwierdzając ponownie przyciskiem Start. Inicjujemy proces ładowania przez długie przytrzymanie przycisku Start i ponowne jego naciśnięcie. Startuje proces ładowania.
Podczas procesu ładowania przyciskami kierunkowymi możemy podejrzeć naładowanie poszczególnych cel. Te same czynności dotyczą baterii typu LIFE, pamiętając o początkowym ustawieniu ładowarki, by wybrać ten rodzaj ogniw. Reasumując, zawsze musimy pamiętać o tym, by wartość napięcia baterii była zgodna z opisem na wyświetlaczu w zakresie volt oraz ilości cel. Kończenie procesu ładowania w większości przypadków odbywa się automatycznie, aczkolwiek mogą zdarzyć się sytuacje, iż proces ten nie zostanie przerwany samoistnie. Wtedy to parametry natężenia prądu oscylują, w takim przypadku przez dłuższy czas w okolicach 0,1 A o nieznacznym przyroście ilości naładowanych bloków. Akumulator uznajemy w takiej sytuacji za maksymalnie naładowany. W przypadku planowanej długotrwałej przerwy w eksploatacji, to znaczy powyżej jednego miesiąca, należy naładować nasze baterie, by uniknąć ich uszkodzenia. Pamiętajmy o tym, by orientacyjnie poznać wydajność naszej baterii. Pozwoli to uniknąć nieprzyjemnych sytuacji nad wodą w postaci braku prądu. Kontrolę nad baterią w zakresie poziomu naładowania akumulatorów pełni buzzer. Zalecamy eksploatację akumulatorów z spiętym miernikiem. Podpinamy go do jednej z baterii po jego zewnętrznej lewej stronie w pobliżu nazwy urządzenia. Pamiętamy, by czarny przewód kostki znajdował się po zewnętrznej stronie. Na froncie miernika znajduje się przycisk, który ustawia zakres alarmu dla jednej celi. W przypadku baterii LIFE ustawiamy ten zakres na 2,9 V, a w przypadku baterii LiIon na 3,4 V. Zobaczymy, co stanie się, gdy bateria ma wartość poniżej dolnej granicy alarmu. W tym celu ustawiamy parametr 3,4 V, a akumulator jest naładowany do 3,3 V.